Ponownie, jak już widzicie, normalny filmik do, w normalnej już jakości tutaj. Ostatnio się zdarzyła taka wpadka właśnie, że nie zauważyłem w ustawieniach e, kamery, że nagrywam nie tym mikrofonem, którym trzeba. No i tak wyszło. Akurat nagrywałem pięć odcinków pod rząd, no i już nie miałem jak tego zmienić. Dobra, gdzie tu teraz iść? Tutaj jest jakaś drabina. Jakieś skrzynki. Cały czas mi temperatura ciała spada, a nie mam gdzie się ogrzać. No tutaj na stówę coś będzie zaraz. Coś za spokojnie jest. No w końcu. Co tutaj mamy? No tu coś jest. No ale mi temperatura spada. O nie, to jest chyba jakiś generator. A, już tu łazi jakaś poczwara. To jakieś szafeczki jak zwykle.
Large facility ahead.
Ellie.
Stay close to the wall or we're all lost.
No, zgubili się w śnieżycy.
Ellie! Is that you? Are you in range? God damn it.
A, nie odbiera. Dobra, tutaj zróbmy sobie może jakieś ulepszenie. No, same nowe jakieś rzeczy. Dobra, tutaj. Co tu mamy? Shotgun. Construct this weapon, nie wiem. Zobaczmy sobie jeszcze tutaj. Tutaj nie mam nic fajnego, a tutaj do tego też nie. Wszystko na zero, nie mam jakichś nowych części. Ja nie mogę tego zrobić. Można by też jeszcze stworzyć tą część, ale... Ammo. Scrap metal. Akurat mam ten scrap metal, to na razie nie będę, albo kupię jeszcze trochę ammo i tyle. Dobra. Tutaj chyba jakąś broń robi. Tego shotguna pewnie.
Więc idziemy dalej. Ciekawe, kiedy ta walka z bossem będzie. Tu jest winda już. Kurczę, muszę czasu pilnować. No, no, efekty graficzne super tutaj. Ślady krwi na czole. Oszroniona głowa. Od strony technicznej naprawdę nie mam do czego się tutaj przyczepić. Mam nadzieję, że dobrze idę. O, tu coś jeszcze jest. O. Rate of fire. No tylko szkoda, że teraz, bo tam akurat ławka była, to można by było zainstalować. Holy shit, nie wiem, co mam robić teraz. Chyba uciekać. Kurczę, cały czas mi temperatura spada. Ło, ale się wystraszyłem teraz. No już mam znacznik na żółto. Nie wiem, jakby się tu samemu można było ogrzać. No coraz niższa ta temperatura. A tu nie było nigdzie ognia, no to... Nie, bo zaraz mi spadnie do zera i będzie koniec. Tu nie. Tutaj też nie mogę wejść. No to fajnie, i co teraz? Nie no, nie wiem, o co kamo, co teraz mam tutaj zrobić. Tam też nie pójdę. A temperatura spada, nie no, zaraz zginę.
Czemu tego rozwalić nie mogę? Podnieść też nie mogę. Gdzie tu się można ogrzać? Ta, mm, zaraz już zginę. Nie wiem, jakieś karty nie wziąłem. Nie, jest jeszcze raz trzeba, nie wiem czego tu nie ogarnąłem. Tam coś jest jakby. Nie wiem, nie wiem, jeszcze raz. No nic tu nie ma, co ja tu mogłem zrobić? A, super. Teraz znowu oni tutaj wyjdą. Nie wiem, nie ogarniam tego. Czemu mam tą broń? Nie wiem, czy ja czegoś nie ogarnąłem wtedy. Ale ładnie już klepie ta broń. Nie wchodź mi tam. No i dalej. Dalej nie idzie tu wejść. No tutaj nic nie ma. Tam dalej też nic nie było. Tu było jakieś części, no ale wtedy też je wziąłem. Tutaj tak samo. Artefakt jakiś znalazłem. Nie wiem, co by to jeszcze można było zrobić. Zaraz znowu umrę i się skończy na tym. No a tu jeszcze coś wychodzi. Dobra, szybciej chłopie, ruszaj się. O, tutaj w końcu jakieś przejście jest. No lepiej tego nie mogli ukryć.
You're listening to Aloha Station.
No, udało się.
Friendly reminder from H Q, be sure to have your ration card stamped after every meal. We don't want anyone going hungry out there. And now,
Dobra, na początku nie ogarnąłem, ale udało się w końcu. Odnówmy sobie zdrowie. No tu już nic nie ma ciekawego. Widzę, teraz grupkami będą latać, tak? Gdzie teraz mam iść? A, już nawet nie pokazuję, albo pokazuję. Nie pokazuję, bo nie ma Eli, kuźwa, ja nie wiem, gdzie ja mam iść. Nie wiem, czy tam na prawo, czy tutaj, chyba tutaj, dobrze idę. A, ich pod śniegiem widać. Dobra, przynajmniej jakieś tutaj rzeczy ciekawe mają. Amunicja. Ale zaś mnie wystraszył, kuźwa, wychodzą z tej ziemi. Kurczę, żyga na mnie. Tak jest. Co tu jest? Kurczę, nie no, teraz to się zgubiłem. Nie wiem, gdzie zaś mam iść. No tu musi być jakieś pomieszczenie. Nie no, zajebiście, ci cały czas wychodzą, a ja nie mam gdzie się schować. Kurczę blade, ile tu tego świństwa jest.
Tu jakiś koleś się znalazł.
Buckle.
Oj.
Isaac. Well, I'll be damned.
Where is everyone?
They headed for a research facility up the ridge. <coughs> We found snowsuits, but they weren't enough to go around, so I decided to stay behind. There might be more down in the basement. <laughs>
Might be.
Uh, the elevator shut, and we heard something scratching around.
Tak, ten sobie gada, sobie tutaj latam i szukam różnych rzeczy ciekawych.
We didn't check.
Buckle.
No, chyba coś będzie trzeba z tym zrobić. No, załóż to z powrotem. To nie! Tam była jakaś nowa część, to... Add damage. Tego nie mogę wyrzucić. No miałem dwie rzeczy. No dobra. Zobaczmy, ile teraz będę miał tych naboi w magazynku. Dobra, dalej trzynaście i damage powinien być większy. Nie wiem po co tutaj właśnie... Właśnie te świecące takie te... Ten coś tu zostawił? Nie. To na pewno by szło jakoś wejść. A, dobra, już wiem.
No nie mogę tego zabrać. No to chyba trzeba na te drugie tam nałożyć i wtedy to będzie działało. Dobra. Po coś jest ta winda? Hmm. O, działa już, nie tylko jedna była potrzebna. Jest to, jedziemy na górę chyba.
This is Private Sam Ackerman, forty-first Engineering. I told them not to eat the infected. Then they started changing. Became sensitive to bright light. Just shining my flashlight would send them into a violent rage. I disabled the elevator to trap them down there. God rest their souls.
Tutaj chyba nic nie można z tym zrobić. Nic to dalej. No ten, czego ten tutaj szukał? Oczywiście nie, mo nie mogę go zabić. Tutaj nie ma nic. Mhm. Już mi się nie podoba ten motyw, bo pewnie zaraz coś wyjdzie z tego worka. Nie, ale dobry motyw. Jeszcze ta muzyczka, kocham ją. Ja pierdzielę. Strzelać czy nie strzelać? Holy shit, jakieś takie chudzielce.
No, na szczęście nie są jakieś mega wytrzymałe. I dużo rzeczy mają przy sobie. Tutaj jakieś szafki, pierdoły. Staza. Nie, ogniwa. No, czy chyba czegoś szukali właśnie w lodówce. W kolacji im przeszkodziłem. I znowu te wiadomości. Eee, no nie będę uciekał. O, jaki... Jaki cwaniak sobie górą przyszedł. No ile was tu jeszcze będzie? Ile oni mają rzeczy przy sobie? Aś ty. No chyba ich główną jakby potęgą jest to, że oni w grupach chodzą. Z tego co zauważyłem. No jeden strzał w nogi i leżą. No ile was tu jeszcze będzie wypadać, proszę. Muzyka się już uspokoiła, to już koniec chyba tego cyrku. Tak, jeszcze mnie krzesło blokuje. Nic już tu nie ma. Nic, idziemy dalej. Czyżby kolenda przyszła? Mm.
Są jakieś takie artefakty. Nie mam pojęcia, po co to jest, czy to ma jakąś formę znajdziek, czy czego. Tu są beczki wybuchowe. Nie wiem, czy je teraz rozwalić, czy nie. Lepiej nie, zostawmy to na kiedy indziej. Tam znowu jakaś minigierka. No, na stówę będzie jakaś akcja, już po tej muzyczce idzie poznać. No i znowu trzeba to poobracać. Dobra, chyba już wiem, jak to połączyć. Tak. Tak. Hmm. Nie, też nie. Cały czas mi to jeden element nie pasuje. No wszędzie ta butla przecież jest, tak? Tak, ale znowu jej tutaj nie będzie. To jest jakby kluczowe. Może tak. Ale znowu tego nie połączę. To musi być na pewno na dole. To. Nie to. Teraz co ja to mogę zrobić? Też nic nie zrobię. Teraz. Czemu nie działa? Nie, działa, dobra. Ogarnąłem. Aha, fajnie.
No to pewnie muszę stazy. Dobra, to ze stazy odnowię. Tutaj chyba już nie ma nic ciekawego. Dobra, wiecie co, tutaj sobie zakończymy. Wam dziękuję za obejrzenie filmiku i do następnego, do następnego razu, cześć.